Cześć wszystkim, zapraszam Was dzisiaj do zabawy logopedycznej. Do tego ćwiczenia potrzebujemy butelki, a dokładnie kawałek butelki plastikowej, może być to też kubek plastikowy, słomka, nożyczki i akurat ja sobie z chusteczki zrobiłam takie kulki. Na początek w naszej nakrętce robimy dziurkę. Tutaj poproście rodziców, żeby Wam pomogli. Wkładamy słomkę, zakręcamy, wrzucamy kulkę i będziemy teraz dmuchać, żeby nasza piłeczka się unosiła do góry. Natomiast uważamy, żeby ona nie wypadła z naszej butelki bądź kubeczka. Jeśli mamy kubek plastikowy, to robimy na dole, w kubeczku właśnie też dziurkę, wkładamy słomkę i myślę, że też ćwiczenie powinno się udać. Więc zaczynamy dmuchać. Miłej zabawy z dmuchaniem!